Witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj będzie coś specjalnego. Dzisiaj będziemy testować produkt do włosów. Szczerze mówiąc, czekam na niego bardzo długo, ponieważ gdzieś ponad tydzień, jak nie dwa tygodnie czekałam, aż on do mnie przyjdzie, ale myślę, że to jest kwestia akurat kurierska, niżeli jakby samego produktu. Na starcie tego filmu muszę Was przeprosić za hałasy w tle, ponieważ jakby mieszkając u mamy cały czas są jakieś hałasy i nie jestem w stanie tutaj w ogóle nagrywać. Także jeżeli miałabym zacząć ten test, to muszę się przełamać i jakby nie zwracać po prostu na to uwagi. Kolejna rzecz. Jeżeli chodzi o ten produkt, myślałam o nim już jakiś czas temu, ponieważ jakby gdzieś tam wszędzie w reklamach mi się wyświetlał i po prostu jakby żal było wydać mi na niego pieniądze, no bo jakby kosztował dwieście złotych za jedną taką puszeczkę, ym, więc trochę dużo mimo wszystko. Obiecują w tej swojej ofercie, że nie wiadomo jak te włosy urosną, nie wiadomo jak szybko, nie wiadomo jak one będą mocne. Jakoś ciężko mi jest w, uwierzyć jakby w to, że to jest możliwe, więc jakby no gdzieś tam cały czas brałam to tak, wiecie, z dystansem. Ale postanowiłam, że jednak kupię ten produkt i sprawdzę go dla Was, ze względu na to, że nigdzie w internecie nie widziałam ani jednego filmiku, żeby ktoś solidnie sprawdził ten produkt. Są jedynie jakby opinie ludzi, wiecie, takich typowo z Facebooka, yy, jakichś influencerek, takich instagramowych i tak dalej, więc jakby no ich posty mnie zbyt nie, jakby to powiedzieć, nie uspokajają mnie ich posty i uważam, że jakby to nie jest mało wiarygodne, że można wierzyć komuś na słowo. Od tego macie mnie. Jak już nie wiem, czy wcześniej wspominałam, filmik nie jest sponsorowany, produkty zostały zakupione przeze mnie samodzielnie, także możecie tutaj się po prostu spodziewać prawdziwej mojej opinii. Wejdźmy sobie może na stronę i zobaczmy, jak to aktualnie wygląda w ofercie, ponieważ ostatnio, kiedy coś testowałam, nie wykonałam tego ruchu i nie miałam po prostu jak czegoś udowodnić w momencie, kiedy jakieś informacje na temat danego produktu zostały anulowane, więc jakby zajrzymy sobie po prostu razem teraz w ten internet. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą ofertę, ostatnio natknęłam się właśnie na nią na Facebooku, na tej właśnie stronie. Czyli mamy coś takiego, że witaminy do włosów, które promują wzrost włosów, zmniejszają wypadanie włosów osiemdziesiąt procent. Oferta ważna tylko do dzisiaj, to jest akurat ściema, bo to mi się wyświetla cały czas, że jest do dzisiaj. Także po kliknięciu w, li- w link, <sighs> chyba zaraz kichnę.
Po klik-, po kliknięciu w nasz link mamy jakby tutaj całą ofertę i mamy informację, że jest to przecenione ze stu siedemdziesięciu dwóch złotych na osiemdziesiąt pięć plus jedną puszkę mamy w gratisie, czyli oprócz tego, że mamy tą puszkę o wartości około dwieście złotych, bo pamiętam, że kiedyś kosztowała dwieście złotych, mamy jeszcze drugą puszkę, taką samą, która jest rzekomo warta niby dwieście złotych, ale zobaczymy. I generalnie są przecenione na osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt osiem jakby od obydwie puszki. No ciekawa jestem, czy to podziała. Generalnie tutaj jakby są te wszystkie informacje o tym, że będą włosy mniej wypadać, będą ładniejsze, będą jakby mniej wypadały, będą, mm, nie będą szorstkie. Jakby no nie będę Was męczyć, żeby to wszystko czytać. Jak będziecie chcieli, to sobie sami zerkniecie, jeżeli ten produkt Was będzie interesował. Także tak to wygląda. Za całość zapłaciłam około sto pięć złotych z przesyłką, bo tam jest dwadzieścia złotych dodatkowo liczone za przesyłkę, także myślę, że na tyle na stronie. Jeżeli chodzi o sposób używania tego produktu, nie ma tutaj żadnej polskiej instrukcji, natomiast na stronie doczytałam się informacji, że trzeba, e, jakby brać jedną miarkę dziennie, e, tego produktu zmieszanego z wodą i po prostu pić i obserwować efekty. Nie wiem, na ile starcza jedna taka puszka, ciężko mi powiedzieć, także zajrzymy może do środka, ile tam tego jest i też przede wszystkim, jak już mówią o tej miarce, to mogliby dać się, w ogóle nie wiem, czy jakakolwiek tutaj miarka jest, więc dobra, ważymy ją tak bardziej, wiecie, dobra. Także, ale to ma taki ciekawy zapach. No dobra, no jeżeli chodzi o produkt, no to jak widać nie ma go zbyt dużo, zadziwia mnie jakby mała ilość tego produktu, ponieważ raczej spodziewałam się tutaj pełnej puszki. Za to mamy pół puszki produktu i miarkę, więc wow, już wysypałam. Więc ym, to jest troszeczkę słabe. I taką miarkę właśnie wlewamy do, wsypujemy do naszej wody i pijemy jedną dziennie. Potem zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle, żeby wiedzieć, czy ten produkt, czy ten produkt jest wiarygodny, wypadałoby zmierzyć włosy. Ja mam tak naprawdę zwykłą miarkę y, krawiecką, więc jakby nią będziemy teraz y, operować. Mm, Damian do mnie napisał, ale mam wyczucie czasu, <laughs> także nią będziemy teraz... Poczekaj chwilę. <laughs> Dobrze, Damian poczeka. Nią będziemy teraz operować, ponieważ jakby nie, wydaje mi się, że to będzie najprościej tym zmierzyć. I zmierzymy sobie moje włosy, jeżeli chodzi o długość, z tej mojej strony, której jak wiecie z, pewnie z odcinka o tym, jak jakby konkretnie o moich włosach, jak straciłam dwadzieścia centymetrów włosów, Z tej strony rosną mi bardziej, ale jak widać już powoli jakby ta strona cały czas walczy, ja z nią walczę i generalnie jakby już powoli są równe i cały czas z nimi walczę i cały czas, niedawno obcinałam końcówki i cały czas z nimi walczę. Także przechodząc do sedna mierzenia mojej, długości moich włosów. Chciałabym to zrobić tak słabo to widać w kamerze, więc chciałabym, żeby to szło tak od właśnie, może bardziej od środka głowy, ale żeby one były mierzone w tym samym miejscu, czyli w moim przedziałku najlepiej. Bo trudno tak zmierzyć, dobra. O, gdzieś w tym miejscu mniej więcej. Nie widzę dobrze, muszę sobie to ściągnąć. To jest jakieś czterdzieści cztery centymetry. Czyli moje włosy mają w tym momencie, jakby licząc od przedziałka, tak, to jakieś czterdzieści cztery centymetry. Zobaczymy, ile to będzie miało, y, jaka będzie różnica w momencie, kiedy ja już kończę stosować ten produkt. Ale miejmy też na uwadze, że podobno włosy średnio rosną około dwa centymetry na miesiąc, chociaż w moim przypadku myślę, że jest to dużo mniej. No ale zobaczymy. Że jedyne, co teraz nam zostało, to sprawdzić, jak ten produkt będzie smakował. Przygotowałam zwykłą szklankę z wodą, żebyście mogli zobaczyć, jak to w ogóle się przygotowuje. Bierzemy jedną miarkę naszego produktu, wrzucamy do wody i po zmieszaniu będziemy mogli wypić. Jak widać, nasz produkt zaraz po zmieszaniu z wodą staje się różowy. Także całkiem spoko to wygląda. Zobaczymy, jak będzie smakować. A i już od razu mówię, że w momencie, kiedy testujemy ten y, produkt po raz pierwszy, jest ósmego października. Nie mam zielonego pojęcia, na ile starczy mi jakby te dwie puszki, więc odezwę się do Was po prostu, jak już um, skończy się całość, więc pierwsza moja próba. Zobaczmy, jak to smakuje. O, powiem Wam tak. W smaku smakuje to obrzydliwie. Powiedziałabym wręcz, że jest to porównywalne do tych takich... O, nie wiem, czy kojarzycie ten Febrisan i Fervex, te takie cytrynowe napoje na zbicie gorączki. To to smakuje bardzo podobnie. Nie aż tak źle, ale na pewno nie jest to dobre. Jest to dobre, ale da się to wypić. Nie jest aż tak mocno jak ten Febrisan i Fervex, ale na pewno nie należy to do rzeczy dobrych i jeżeli chodzi o smak, to dwa na dziesięć. Także myślę, że dobra, jeżeli coś jest niedobre, to znaczy, że działa. Zazwyczaj działa. Jeżeli to miałby być lek, to by działało, więc ym, wrócę do Was w momencie, kiedy już skończę y, jakby codziennie pić szklankę tego czegoś y, i zobaczymy, jakie będą efekty. Buziaczki, do zobaczenia, nie mam pojęcia kiedy.
Jestem w trakcie montowania tego odcinka i jak przyjrzałam się w kamerce, jak pokazywałam tą miarkę na włosach, czy tam było czterdzieści trzy centymetry, a nie czterdzieści cztery. Możliwe, że obsunął mi się palec i po prostu źle zmierzyłam te włosy, więc jakby odnosząc się do tego, co będę mówić dalej, bierzcie pod uwagę, żeby doliczyć sobie ten centymetr, żeby włosy nie urosły mi wtedy, wiecie, ileś tam centymetrów, ale do tego, co będę mówić dalej, po prostu miejcie poprawkę, żeby doliczyć sobie ten jeden centymetr. Także tyle chciałam powiedzieć. A, i jeszcze zapomniałam dodać tutaj, że na końcu filmu nie powiedziałam też o tym, że ten produkt nie smakuje dobrze, ale jak zmiesza się go z większą ilością wody, bądź na przykład z jakimś innym napojem, czy pół, nie wiem, woda z cytryną i z miodem, to da się go bardziej wypić i nie czuć już tego smaku. Może też się po prostu do niego przyzwyczaiłam, ale nie wiem. Także tyle chciałam dopowiedzieć i oglądajcie dalej. Witajcie kochani ponownie w naszym teście. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego listopada. Już kończę ostatnią puszkę. Zostało tak naprawdę tej porcji może na raz. I teraz może tak, zanim zmierzymy włosy, chciałabym takie krótkie moje podsumowanie tego, co zaobserwowałam. Jeżeli chodzi o włosy, nie widzę jakiejś większej różnicy w ich wyglądzie. Nie wiem, możecie na nie spojrzeć, powiedzieć mi, czy wy coś widzicie, bo ja tak średnio, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że troszeczkę mniej wypadają, aczkolwiek też czasami się zastanawiam, czy to po prostu sobie tego nie wmawiam, ale jak czeszę włosy, mam wrażenie, że tych włosów na szczotce jest o wiele mniej, więc tutaj na pewno na plus. Jeżeli chodzi o długość, sama do końca nie wiem, ile one urosły, więc najprościej będzie po prostu zmierzyć je tak jak wcześniej, czyli bierzemy naszą miarkę. Przypominam, że wcześniej te włosy miały czterdzieści cztery centymetry. Zmierzymy je dokładnie z tej samej strony, z której mierzyliśmy na początku testu. Takie proste jak się wydaje, wiecie, samemu sobie zmierzyć włosy. Robię to trochę nieumiejętnie, ale co tam. Czyli tak, przedziałek jest gdzieś mniej więcej tu. I teraz te włosy mniej więcej tutaj, nie? Wynik moim zdaniem słaby, bo z tego co widzę urósł mi aż centymetr, czyli mm, trochę klapa. Ponieważ nie chce mi się wierzyć. Zmierzę je jeszcze raz. Urósł mi gdzieś tak może centymetr ponad centymetr. Także jeżeli chodzi o początek testu, jestem zawiedziona, ponieważ minął ponad miesiąc, a moje włosy urosły może lekko ponad centymetr. Widzicie, jak one słabo rosną, a wręcz powiedziałabym, że wcale nie rosną i trochę mnie to niepokoi. Być może ma to podłoże u mnie zdrowotne, ale u zdrowego człowieka włos w ciągu miesiąca rośnie około dwa centymetry.
U mnie nie urósł nawet dwóch centymetrów z tym środkiem. Mm, więc nie wiem, jak mam to ocenić. Szczerze mówiąc, jestem zawiedziona. Przyznam się bez bicia, że może z kilka razy zapomniałam tego mm, użyć, więc to nawet nie starczy na półtorej miesiąca, to tak starczy na ponad miesiąc. Te dwie puszki, które miałam. Jestem zadowolona z efektów. Myślałam, że te włosy trochę więcej urosły, a jak widać nie urosły zbyt dużo. Trudno. Ale przynajmniej przetestowałam dla Was ten produkt i możecie sobie zaobserwować, że wcale włosy nie rosną tak, jak obiecuje producent. Nie mówię, że może być to u wszystkich, może tylko u mnie tak się wydarzyło. Yy, ale pomyślcie sobie, skoro te włosy urosły tylko centymetr, to jak wolno musiałyby rosnąć bez tego produktu i czy ten produkt w ogóle coś daje. Jeżeli testowaliście ten produkt i naprawdę rosły Wam po nim szybko włosy, to dajcie mi znać w komentarzu. Nie mówię, że skreślam go na sto procent, ale po prostu opieram się na tym, co było ze mną, co jest ze mną. Jak widać, moje włosy wyglądają w ten sposób. Nie wiem, czy zdrowo, czy nie. Dla Was testować jeszcze jeden produkt do włosów z serii Panda. Mam nadzieję, że na tym teście się nie zawiodę. Będziemy test przeprowadzać dokładnie tak samo jak ten. I zobaczymy, może tamte produkty będą lepiej działać na moje włosy. Na szczęście nie wydałam na to kupy kasy, a przetestowałam to dla Was, więc jakby niczego nie żałuję. Jakieś witaminy na pewno one dostały. Niby efekty najbardziej widać po dwóch miesiącach, ale też chwalili się w aplikacji, że nie wiadomo jak szybko urosną mi te włosy, więc dla mnie to jest jedna wielka ściema. Zostawiam Was po prostu z tymi informacjami. Co chcecie dalej, róbcie. Link oczywiście do tych produktów macie w opisie, bo tak jak pewnie już Wam wspomniałam, to nie są sponsorowane filmy, ja to wszystko kupuję sama i testuję sama i jakby nikt mi tego nie sponsoruje, więc możecie się pewnie po prostu spodziewać takiej no prawdziwej recenzji z mojej strony. No i to tyle będzie w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i sorry za to światło, ale jest naprawdę ciemno, bo jest zima prawie, że i nie mam tutaj za bardzo jeszcze lamp takich porządnych, a uwierzcie mi, że tutaj jest lampa włączona, a tu jeszcze jest lampa do paznokci, a tu jest, tu jest okno, więc yy, tak, powinna być przodem do światła, ale mam tam bałagan, więc wybaczcie. Jeżeli spodobał Wam się ten test, zostawcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję na kanale, by być na bieżąco i mnie motywować do inwestowania w takie filmiki. Oczywiście dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli interesujecie się włosami, raz na jakiś czas myślę, że takie włosowe filmiki będą, bo jakby cały czas z nimi walczę, więc jak wiecie, na pewno to jeszcze trochę potrwa, zanim odzyskam włosy, które miałam parę lat temu. No i to tyle. Dziękuję Wam, do zobaczenia, buziaczki, pa pa.